Siemanko, z tej strony Epokawerci i dzisiaj jesteśmy w serii YouTube'owych przygód. To jest kolejny odcinek, nadal jesteśmy tutaj, okazuje się, że mamy jednak ten save i tutaj nawet już miałam w Minecrafcie wszystko zrobione. Tylko że po prostu wziąłem sobie tylko narzędzia, resztę co akurat było w skrzynce, to wszystko mam. Um, tak, jesteśmy tutaj, jeszcze pójdziemy na chwilę, um, mam nadzieję, że to jest tą strona, pójdziemy na chwilę do tej wioski, bo ona została taka jak nie była tak samo raczej. Raczej no właśnie, wszystko będę musiała tak zebrać, albo po prostu cały domek zepsuję, wezmę wszystko ze sobą i po prostu będziemy tutaj urzędować sobie. Zobaczmy, czy są jacyś ludzie. Ludzie. Już widzę, tutaj się zbugowało mi, że są... Mm, będziemy mogli sobie pohandlować chwilkę. Ale ja szukam kowala, czy czasami nie było tutaj kowala, bo niestety nie pamiętam. No raczej na razie tutaj nie widzę kowala. Raczej nie ma. Tak, ym... no nie, nie widzę. Nie ma kowala. Tu mamy wodę oczywiście. A jeszcze będziemy później poszukamy pokoju, w którym są biblioteczki. Bo na pewno taki pokój gdzieś tutaj jest, a raczej powinien. To jest po prostu taki domek, kawałek. A właśnie taki, tutaj będziemy później, zbierzemy sobie te, sobie te biblioteczki. O, dobra, najpierw wrócimy do góry, a raczej tam do tego miejsca, gdzie powinniśmy być. Mm. I tak, ten odcinek będzie dłuższy niż Skyblocku, który pojawił się we wtorek. W środę nie było niestety żadnego filmu, ponieważ dałam wam trzy propozycje, które mogliście wybrać, by mm, po prostu no było wszystko tak, w sensie takim, że e, albo ten z Lego, albo <laughs> test bączka, ale sobie zdałam sobie sprawę, że to jest trochę głupie z tym bączkiem. Nie wiem, co mnie na to wzięło. Albo jeszcze było, mm, jak to się nazywa? Żeby wam pokazać konsolę Overmaxu.
Powiem wam, że konsola taka, żeby sobie pograć, to jest okej, ale na dłuższą metę lepiej zainwestować albo w PlayStation, albo no w ogóle. Mm, chcę troszeczkę zmienić tą serię YouTube'owych przygód, że nie będzie taka ona jak wcześniej, czyli że po prostu będziemy... Zaczęło na tym się, że byliśmy w kopalni, dużo było żelaza na początku, później było, że budowałam dom, chciałam wam go pokazać, w ogóle się wszystko zmieni. Teraz będę po prostu wam pokazywała, czasami z wami nawet budowała różne budowle, chociaż nie umiem, nie umiem nic budować praktycznie w Minecrafcie. Nie mam talentu do mm, po prostu budowania, tak? Nigdy mi się nie chciało go zrobić, żeby było takie, wiecie, no po prostu, że mogę wam, no, pokazać um, swój talent, jaki mam, chociaż pewnie go w ogóle nie mam. Um, tak. Wiem, że to tak dziwnie teraz brzmi. E, tą wodę niestety będę musiała załatać, bo nie chcę mieć tutaj na razie takich... Chcę na razie, albo później to zrobię. E, po prostu będziecie mieli różne, że będzie fajna droga prowadząca do, yy, do wioski N P C. Będzie tutaj ładny, mam nadzieję, że będzie ładny mm, ten, jak to się nazywa, most. Będziemy, zrobimy taką fajną, dużą kopalnię, gdzie będę mogła normalnie kopać. Nie będzie żadnego kobla, tylko będzie sam stone. Zrobimy kolejkę, będziemy mieli w ogóle różne bazy na drzewie. No nie wiem, nie chcę na razie zapeszać, miejmy nadzieję, że mi to się uda, bo jak mówię, nie mam talentu. Będę musiała wszystkie te dziury tutaj pozałatać, albo po prostu się przeniesiemy w inne miejsce. Chociaż możemy tutaj zostać. Mm. No i po prostu yy, urzędować tutaj. Na początku tu możemy coś porobić jeszcze, bo tu jest bardzo dużo miejsca. Mm, i w ogóle, tak? Dobra. Mm, będę musiała zrobić coś sensownego, bo od pięciu minut gadam i nic nie robię praktycznie. Tylko się przeszłam i zaczęłam do was mówić. Tak. Mm, chcę się rozejrzeć trochę po tym terenie. Czy coś tu jeszcze mam, bo już dosyć nie pamiętam tego terenu. Kilka miesięcy już minie od odcinka. Niestety nie mam specjalnego... O, tu jeszcze jest trzcina, dobra. Niestety nie mam minimapy, żeby sobie pozaznaczać to wszystko, ale na następny odcinek chcę mieć minimapę. Nawet mogę zmienić wersję M C, żeby tylko mieć, bo chyba będę korzystała z launchera Zyczu, a tak to mam launcher zrobiony w Minecrafcie normalnym, a premium. Nie mam po prostu takiej paczki z tym. Jak macie jakąś paczkę taką, że mogę sobie ją przesłać, to będzie fajnie. Od razu wkleić, bo nie zawsze mi się chce szukać rzeczy na internecie. Na chwilę tu zejdziemy, chcę zobaczyć, co tu jest. Wow, ale trafiło nam się. Na razie tu nie będę schodzić. Chcę zobaczyć tylko, jakie to jest wielkie.
Dobra, czekajcie, zrobię sobie <laughs> screena. <laughs> Ja sobie to później tego. Mam tutaj zeszycik, sobie też zapiszę w tym zeszyciku. Chyba będzie lepiej zeszycik, będziecie widzieć go najprawdopodobniej niedługo, albo nawet już go widzieliście. To jest zeszycik od... Od... Oj, czekajcie, coś mi tu... To jest po prostu zeszyt od... Mm, szesnastokartkowy zeszyt, w którym prowadzę y, różne tam rzeczy związane z kanałem. Mam sobie wszystko rozpisane. Czekajcie, muszę jakiś inny długopis, ponieważ no nie wzięłam dobrego. X i Y. No i Z też zapiszę, dobra, niech będzie. X minus dwa, dwa, cztery. Y pięćdziesiąt dwa, a to trzydzieści pięć. I tu sobie zapiszę, że to jest kanion. Dobra. Aha. To mogę już zamknąć. Zeszycik. I dobra, wyjdziemy stąd. Przepraszam, że to taka krótka przerwa. Um, tak. Jeszcze poszukam. Mamy owieczki. Po, przepraszam, ale będę musiała zabić owieczki. Bo nie mam na razie. Mogę stąd wziąć i zrobić ten. Po prostu chcę sobie zrobić łóżko. A tutaj widzę, że mi się szybko wygenerują mi się mm, dosyć szybko owieczki i w ogóle inne zwierzęta. My powinniśmy iść w tamtą stronę, tak? Za chwilę pójdziemy. Dobra, najlepiej tam wrócę, sobie zapiszę kordy tego. Ponieważ wiecie, nie chcę tego zgubić, zrobimy sobie łóżeczko. Chyba że nie, tam łóżeczko było, co ja robię? Jestem tak zalatana. Ta, oczywiście. Nie ma co Wera robić. Oj, teraz są troszeczkę lagi. No przecież jest łóżeczko. Boże, jak ja czasami nie myślę. Jeszcze przez drzwi nie umiem przejść. Dobra. Kwiatuszki to zostawimy. I sobie zapiszę kordy. Przepraszam, że to tak na wizji mogłabym zrobić cięcie, ale wiem, że wy możecie ze mną pogadać i może wam się to podobać, że nie robię cięć i po prostu, po prostu idziemy na spontanie. Nie ma żadnych tam, że oj, najciekawszych momentów. Wiem, że teraz pewno pełno youtuberów tak robi. Ja to tam się jeszcze tak zbyt bardziej jako youtuber nie zaliczam. No ale X, Y, Z minus dwa, cztery, osiem.
siedemdziesiąt i sto. A tutaj mam tak napisane, będę albo pewnie wyrwę tą kartkę, albo po prostu nakleję na nią inną i po prostu sobie ładnie napiszę. Bo nie zawsze robię to wszystko tak kopsiu, żeby po prostu... Oj, trzeba będzie się przespać. Idziemy od razu spać, jak możemy. Tak, i możecie teraz zobaczyć, tak, mój gry, tryb gry został zmieniony, ponieważ sobie jak najszybciej dodałam sobie tylko te przedmioty, co są tutaj, co mam teraz w E Q. Domek naprawdę był już dawno robiony. Możecie mi nie wierzyć, albo możecie mi wierzyć. Tak, wydaje mi się, że mm, pójdziemy, ruszymy teraz sobie po prostu zobaczyć, czy tutaj gdzieś mamy koło siebie yy, świątynię. Tak. Tu jak widzę naprawdę mamy dużo trzciny. Trzcin. Na razie nie będę zbierać, niech ona sobie po prostu rośnie. Ale ja chcę zobaczyć, czy ta... Czy tutaj za tym, w tę stronę jest jeszcze pustynia. No jest pustynia. Kaktusy są najważniejsze. Chociaż co może być na pustyni? A wiecie co, czasami szkoda, że nie można chyba tego zebrać w ogóle tak. Mm, tym. Żeby do ekwipunku mieć od razu taka nie z kreatywa brać. Bo czasami to by się tak przydało. Do ozdoby po prostu. Takie mini drzewka na przykład w domku. Albo, no wiecie, jako ozdobę. Teraz trzymam się tu, niech się wczyta mapa. Myślałam, że to będzie coś ciekawego. No nie ma na razie. Mm. Wiem, że cały czas robię, mm, bo ja myślę, co mam powiedzieć, żeby to, wiecie, mogłabym sobie wypisać na, kar na kartce, co mam powiedzieć i wiecie, po prostu bym sobie na, przyczepiła na tablicę korkową e, na biurku <laughs> i bym po prostu mówiła z tego: siemanko, z tej strony Epokawerci i mam, będę miała wszystko napisane. Nie, nie będzie tak, po prostu wiem, że nie wszyscy youtuberzy mają takie y, y, y. No ale wiecie, no sami pewnie z waszego doświadczenia. Wiem, że pewnie mm, jak gadacie z kimś tak normalnie, wiecie, na żywca, przy kimś twarzą w twarz, to nie mówicie do niego y, y, ale wiesz, y, no właśnie. No wiem, no wiem, no wiem, ale po prostu no czasami nie mogę się wysłowić na odcinkach. Wiem, że to tak dziwnie brzmi. Wow! Jeps. E, na odcinkach. Że po prostu, no nie wiem, co mam powiedzieć. Przed odcinkami sobie myślę, o to tutaj to powiem tak, że tu robimy coś, albo w ogóle coś czasami na spontanie wymyślam centralnie na odcinku i czasami to nawet nie przemyślę. Co mówię? Tak. Mm, powinniśmy zaraz dojść do domku. Nie wiem, po co ja tam idę.
Ale dobra, mamy domek. E, nie pójdziemy do domku, pójdziemy na chwilę. Wprost będziemy szli tak jak jest wioska. O, wioska, wioska, wioska. Mamy wioskę. I pójdziemy jeszcze naprzód. A ja wam powiem tak, bo hmm, w środę nie było żadnego odcinka, bo nie wiedzieliście co wybrać. W ogóle nie napisaliście. A to tam mniejsza z tym. Ale czy byście chcieli może dwa odcinki w tygodniu właśnie tej serii? Czyli YouTube'owe przygody, żeby były po prostu dwa, dwa dni... Dwa dni. No po prostu przez dwa... Przez, jak będzie ten cały tydzień nagrań, żeby... What? Żeby po prostu było dwa odcinki tygodniowo, tak. Wydaje mi się, że to fajnie, że z, coś, czego nie będę wiedziała i będę próbowała wam pokazać, to po prostu będę puszczała to na spontanie, na przykład o dzisiaj załóżmy niedziela, mam na przykład odcinek z karaoke party, to wam to wrzucam i po prostu. Te serie, co są na przykład to Paper Please, yy, wersja zostaje detektywem, no i w ogóle to to będą normalnie dane dni. Tak, tak jak YouTube'owe przygody, czy tam Minecraft Skyblock, to to będzie normalnie w dzień, w dzień. <laughs> Wszystko jest w dzień. Dobra. Wiecie, że ja czasami palę głupoty. Tutaj weźmiemy, uwolnimy naszego pana. Chociaż nie wiem, czy ktoś tutaj w ogóle jest. O, znalazłem kogoś. E, ale nie mieliśmy się dostać do tej, tutaj, tutaj, tutaj. Weźmiemy, pójdziemy do nich tędy. Tak. Przepraszam, ale wam to rozwalę. Nie wiem, po co mi te biblioteczki na razie, no ale... Tu były drzwi? Nie, no żartuję. Wiadomo, że to były drzwi. A tamten wyszedł, wyszedł. Widzicie? Uwolniliśmy kogoś. Wieśniaka. Tak. Dobra. Wychodzimy stąd. Cześć! Olał mnie i się poszedł. Tu jest was więcej. Wow. Cześć. What? Jaki ninja? Gdzie? Ej, gdzie on poszedł? Ona się przecież... What? Przepraszam, niszczę im wioskę. A co, co wy tutaj macie? Jakąś imprezkę? Wejdę do was z wami tu. O. Cześć. Jest was dosyć tutaj sporo.
Cześć. Nie, nie wymienię się z tobą. Idziemy. Na jednym, jednym serwerze był taki zarąbisty bug. No odsuń się, no. Chcę wam to otworzyć. O, dziękuję. Był taki bug, że po prostu oni mieli, dostawaliśmy takie emeraldy. Po prostu no był skin, e, skin emeralda. Emeraldu, nie wiem jak to się nazywa. I musieliśmy po prostu, po prostu no to było tak jakby jedzenie, coś takiego, nie wiem, coś jakiś to był bonus czy coś takiego. E, I po prostu to się miało, to nie było żadnego, nie miało żadnego znaczenia, żeby jakoś tam się wymieniać. A ja po prostu znalazłam bardzo dużo N P C i wtedy bardzo, bardzo było trudno z jabłkami, bo to był jakiś tam e, jakiś tam trudny, coś, że jabłka nie wypadały. Oj, przepraszam was, to jest <laughs> tak to jest, jak się ma włączony origin. E, no joj, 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 przepraszam, ale nie, wy tego nie widzicie, jeju, ja, ja chyba tak, tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra. E, fajnie, bo mamy tutaj tak jakby osobną tą faremkę. Zawsze można my dorobić i będzie tak w identycznym klimacie. <laughs> Ale dobra. Yy, o czym ja zaczęłam mówić? <laughs> Teraz sobie przypomnij. Hmm. Ej, wiecie, że ja zapomniałam, o czym mówiłam? A więc przypomniało mi się, o czym mówiłam i mówiłam o tych emeraldach, które były tam, wypadały one z mobów i było tak, że te N P C jak dostawały ten e, emerald, to one się bugowały i tam można chyba użyć, jakby tego powiedzieć, N P C można użyć parę razy, chyba tam z cztery, nie wiem ile, żeby na przykład jedną pierwszą rzecz dostać, a tam można było nieskończoność tego, bo się tak zbugowało i nie wiem, czy to było tak specjalnie przez serwer zrobione, czy nie. I to było właśnie takie fajne, że dostawałam bardzo dużo jabłek i w ogóle innych itemków, a później je rzucałam na... rzucałam je na spawnie, żeby inni gracze mieli, a oni mi w zamian na przykład czasami dawali właśnie te emeraldy z potworów, tak. One wylatywały wtedy i po prostu tam pisało, nie pamiętam, mm, coś, no niestety teraz nie pamiętam, ale coś z potworów. Ta, mm, tak patrzę sobie, gdzie ja idę, ale wydaje mi się, że idę przed siebie. Sprawdzę, że coś jeszcze tutaj jest. Ja was przepraszam za te lagi, ale jak gdy jak ja idę, to nie ma tych lagów za bardzo. Na filmie mogą być i to niestety nie będzie moja wina. Mogłabym kupić sobie lepszy komputer, tylko na razie mnie nie stać, odkładam Odkładam, lecz ostatnio sobie kupiłam telewizor do pokoju. Raczej bardziej mi potrzebny jest na razie telewizor niż komputer, ale mi jeszcze zostały pieniążki. Okej. Okay. Robi się noc. Najprawdopodobniej zaraz wrócę i będę musiała zdążyć wrócić przed nocą. Ale zaraz dopiero obrócę się. Hmm, jeszcze sprawdzimy, czy coś tutaj jest. Nic nie widzę. Idę, idę, idę. Pewnie nie zdążę. Hmm. Chyba że ja już się obróciłam. To jest niemożliwe. Tak, ja już gnam do mojego domku. Tam się prześpimy i pójdziemy do kopalni, do tego kanionu. Ja sobie zobaczę zaraz. O, dobra, jesteśmy w domku, szybko się prześpimy. Mm, I dobra. Śpi, śpi, śpi. A przyszła właśnie moja siostra do pokoju. E, już jest dosyć późna godzina. Ona pewnie już chce iść spać, bo wcześniej wstaje do szkoły. Więc e, jest tylko tu zostawię rzeczy. A nie, wziąłem ze sobą jabłka i ten. A teraz już idę do tej kopalni i się tam pożegnam z wami, ponieważ, jak powiedziałam, moja siostra idzie jutro wcześniej do szkoły, a jestem akurat u niej w pokoju. No więc... Hmm, gdzie jest to? Tu jest ten lawa, czyli musimy iść trochę na prawo. A, dobra, to jest dziura. A więc tak. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia do następnego odcinka, czyli do jutra. Na razie i cześć!